Cześć, witajcie, tutaj Ananasek. Dziś zaprezentuję Wam prawdopodobnie wszystkie polskie modyfikacje z tegorocznego Mod Contest Farming Simulator 19. Mówię prawdopodobnie, ponieważ brałem te modyfikacje, których nazwy autorów wydawały mi się być polskie. Tak więc jeśli kogoś pominąłem, to przepraszam i pojawi się w następnym odcinku. A ja zapraszam do oglądania. Zaczynamy od mapki Agrodaje, gdyż to na niej będę prezentował pozostałe modyfikacje. A co do mapki, to szczerze powiedziawszy, sam bym lepszej nie zrobił, lecz widziałem sporo lepszych i ta jest dosyć przeciętna. Jest na niej masakrycznie dużo obiektów, co jest spoko, są nawet 4 biogazownie, co jest naprawdę na plus. Lecz mówiąc o przeciętności, mam na myśli klimat, którego tu zbyt nie odczuwam, lub jest on znikomy i stąd moje negatywne odczucia, choć nie krytykuję, bo komuś się może bardzo spodobać, lecz jest ona w moim guście przeciętna. Kolejna modyfikacja w dzisiejszym odcinku to Ursus C355, którego możemy edytować w sklepie na Ursusa C355M oraz C360. Ponadto możemy w nim zmienić masakrycznie dużo rzeczy. Przy zakupie mamy kilka kabin i nieważne jakiej opcji byśmy nie wybrali, wszystko będzie działać tak jak powinno, a tekstury i modele stoją na najwyższym poziomie. Gdy już go zakupimy, to w środku podczas poruszania turem możemy zauważyć, jak porusza się również wajcha, co jest naprawdę ciekawym bajerem. Ponadto porusza się sprzęgło, hamulec, gaz ręczny oraz nożny. Tak więc posiada wszystkie funkcje, jakie powinna posiadać modyfikacja z górnej półki. Bizon Z058. Co do tej modyfikacji mam mieszane odczucia, ponieważ jest to naprawdę ładny kombajn, dobry model oraz tekstury, lecz brakuje w nim dosyć ważnej rzeczy, mianowicie nie dostajemy dedykowanego do niego headeru, a z tym od dostępnego w grze Bizona wygląda naprawdę średnio i raczej nie chciałbym nim długo grać, ponieważ nie pasuje to do siebie. Ponadto nie ma w nim praktycznie żadnych funkcji, mianowicie przy zakupie nie możemy nic zrobić, ustawić, a w środku porusza się tylko joystick, tak więc możecie napisać wasze odczucia co do tej modyfikacji w komentarzu. Autosan D50 oraz D55. Jest to najlepsza przyczepa, jaką do tej pory posiadałem w Farming Simulator 19. Możemy ją spersonalizować, jak nam się tylko zamarzy. Nawet możemy ją ustawić na przyczepę samozbierającą do bel. Tak więc jedna przyczepa wystarczy nam do wszystkiego. Ponadto model, jak i tekstury, które możemy również pozmieniać, stoją na najwyższym poziomie.
Polska paczka, bo tak nazywa się na stronie Farming Simulator kolejna modyfikacja, jest ogromną paczką polskich modyfikacji. Zawiera ona maszyny, masakrycznie dużo ciągników oraz ładowarki teleskopowe i tury, których nie pokazałem na nagraniu i żeby je zobaczyć, musicie sami sprawdzić tego moda, bo naprawdę warto. Zainteresuje na pewno osoby, które lubią grać na polskich modyfikacjach i się nie zawiodą, ponieważ wszystko stoi na wysokim poziomie. I żeby opisać funkcję ciągników, odcinek ten byłby 2 razy dłuższy, o ile nie 4. Dlatego powiem tylko, że jeśli ktoś się zastanawia nad pobraniem tej modyfikacji, to odpowiadam, że naprawdę polecam. Ostatnia modyfikacja w tym odcinku to Ursus 3512. I jak to się mówi, najlepszy na koniec, ponieważ w tej modyfikacji jest coś, czego wcześniej nie widziałem. Mianowicie biegi zmieniają się wraz z prędkością, co jest naprawdę fajnym bajerem. Ponadto hamulec oraz gaz się również poruszają. Ponadto nie mogło w nim oczywiście zabraknąć możliwości kustomizacji w sklepie, która szału nie robi, ale jest. Ponadto oczywiście tekstury, jak i model stoją na najwyższym poziomie. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie w komentarzu swojego faworyta tego rocznego Mod Contest. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Im więcej, tym szybciej pojawi się kolejny odcinek. Subskrybujcie, aby go nie przegapić. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!